Blanka! Chodź. Super, chodź. Chodź, Blanusia. Hopa. Chodź. Super. Dobrze. To nie skacz. Nie, nie skacz. Nie skacz! Nie podszczypuj, bo niedobrze. Oś. Chodź, Blanka! Hop! Chodź! Ty, Zara, nie skacz. Czy wy musicie po mnie wszystkie skakać? Chodź! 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 Super, chodź! Zostaw ją, Zara. Dobrze. I Asik. <laughs> Dobrze, dobrze, dobrze. Cieszę się bardzo. Asik. Morris. Nie skaczemy, nie. Nie skaczesz, nie skaczesz.